Znajdujących się w zasięgu 32 metrów od ciebie staną się widoczne przez okres 5 sekund.
Tak mówi. Dokładnie tak.
Jeżeli posiadasz mapę pozwalającą śledzić cele generatorów, ujawniają ci Dobra, dobra. Nadzór. Przebywanie w pobliżu zabójcy napełnia cię determinacją. Za każde 15 sekund spędzonych w zasięgu terroru zabójcy, nie będąc w pościgu, otrzymasz od 1 do 2 żetonów. Gdy nadzór ma przynajmniej jeden z żetonów, dobre testy, umiejętności są traktowane jako świetne testy. Umiejętności zabiera... Kurwa, nie rozumiem tego.
Jeszcze coś tam może do powiedzenia?
Nie wiem.
<laughs> Ogólnie dzisiaj z Hronoklesem się ma.
No siemka.
Ja dzisiaj Claudetką, bo muszę z rytuału przynajmniej trzech uratować z haka.
O.
Jednego już mam uratowanego, także dwóch mi zostaje. Także wiesz, jak będziesz na haku, to mnie wołaj, ja tam przylecę. <laughs>
Dobrze. <laughs>
I ogólnie co? Przedmiot w sumie jaki tu wziąć? Wezmę sobie skrzynkę z narzędziami żółtą. Ty jaką masz kolor?
Ja też żółtą.
Paski sobie wezmę, takie powiększone. I w sumie średnio poprawia wydajność skrzynki. A dar jaki ty masz?
Poczekaj, dar ja mam. Słony woreczek, taki żółty. Nieznacznie zwiększa szczęście wszystkich ocalałych, łączy się.
Aha, i to do wszystkich? Czy do siebie?
Tak, dla wszystkich. Dla wszystkich.
Dobra. A ja sobie wezmę kopertkę 25% wszystkie kategorie.
Okej.
Zobaczymy.
Dla siebie.
Dla siebie, to akurat jest dla mnie. A jest zielona kopertka, że jest do wszystkich też.
Noś ty, kurde.
Nie wiem, czy miałeś takie coś?
Nie, jeszcze nie.
Też jest 25% w każdej kategorii, ale właśnie do wszystkich ocalałych też jest fajny temat.
O.
O, niespokojny oddział. No w sumie takie troszeczkę mroczna mapka nam się wylosowała. I przeważnie w tej mapce jest albo łowczyni, albo widmo. Może coś się uda, jakiś inny po prostu będzie killer. W sumie jakbym miał ci powiedzieć najłatwiejszy killer do grania, nie wiedziałbym, który powiedzieć. Na którego ci się gra najlepiej?
Legionem.
A na którego ci się gra lepiej? Że jak jesteś ocalałem?
A, o, w takim sensie.
No.
No, pielęgniarka.
Chyba, nie?
Bo na Legiona to trochę trudno się gra.
Hop.
Bo to on tam wszystkich od razu na hita bierze.
Wiesz?
I jesteś ranny.
Jak na hita.
No, że jesteś ranny, nie?
No.
I tam kilku, jak widzi naraz, to może zaatakować, nie?
No. Łowczyni jest.
No, widziałeś. Czyli jednak on.
Idzie do jakiegoś generatora.
Mam nadzieję, że nie do mojego.
Nie wiem. Ale ja niszczę hak jeden.
Okej, spoko.
Bo ja muszę jeszcze jeden hak zniszczyć. Okay.
Dobra. Ej, wiesz, ej, z szafki wyciągnął.
Co?
Łowczyni z szafki wyciągnęła gościa.
Łe.
Ten się chował w szafce, teraz do mnie pójdzie. Założę się, bo ja gena skończyłem.
Ja zniszczę hak i idę tam. Zaraz drugi skończę. Ona to słyszy czy nie?
Że?
Jak haki niszczę jej?
No jak nie trafisz, to tak, ale jak całkowicie go popsujesz, to też chyba ma jakieś powiadomienie, mi się wydaje.
No. A ona jest koło niego?
Nie, nie. Odeszła. A idziesz po nie... Ej, bo czekaj, bo ja mam zadanie, nie? To sobie pójdę.
Ale jestem już koło niej.
Ja też. To uleczymy ją, czy...
Dobra.
Chyba, że będzie uciekać. Dawaj, dawaj, szybko. Szybko, szybko, szybko. Bo zaraz tu przyjdzie. Dobra, i rura, spadamy. Tamten jest naprawiony.
Okej.
Mój naprawiony, a ty jakiś robiłeś, czy nie? Nie kręciłeś?
Nie, jeszcze nie.
Tutaj gena nie ma żadnego?
A nie.
Co, idzie?
Nie, nie słyszę.
Apteczka, spoczko. Mi jest na razie niepotrzebna.
Ach, ja tu z kimś naprawiam generator.
Okej, spoko. To ja idę szukać kolejnego. Aha, jestem...
Dobra. My jesteśmy w połowie drugiego.
Okej.
Aha, okej, tam powiesiła.
Nie wiesz, gdzie idzie?
Nie. Bo my jesteśmy trochę daleko.
O, dobra, super. Niedobrze.
Gdzie jesteś?
Goni mnie.
Daleko od wisielca?
No, możecie ściągać.
Dobra, my idziemy do środka chyba. No.
Uciekłeś?
Nie.
My jesteśmy po drugiej stronie domu.
Jak wciskałem już E do takiego szybszego sprinta, to zablokowała mnie ściana. <laughs>
Aha, dobra.
Nie fajnie.
A ty tam jesteś, daleko.
Ojejku. Ale trochę ci powiem, że mnie naszukała. Trochę mnie goniła też.
Dobra, ja będę naprawiał generator przez chwilę.
W sumie bym musiał jeszcze jednego ściągnąć z haka, żeby mieć zaliczone zadanie. Najwyżej w kolejnym meczu.
Ona jest gdzieś koło środka.
Dobra, koleżanka mnie ściąga. Uciekajmy.
Ona jest koło mnie.
Na środku czy gdzie jesteście?
Na środku.
Cały czas cię goni?
Słyszę ją.
Aha. Kurde, no nie.
Aha, znalazła cię?
No w pewnym sensie tak.
<laughs> Ja już naprawiam trzeci generator.
Na chwilę się chyba pozbyłem zagrożenia.
Okej.
Okej, super.
<laughs> Świetny test umiejętności, w końcu.
A ciekawe, czy ten gościu, co jest ranny, to ma po prostu taki trollowany nazwę, że bot? Czy to po prostu bot jest? A mi się wydaje, że bot John tak sobie dał, nie? Dla beki.
O, na pewno tylko tak dla trolla.
No.
Dobra, naprawiamy kolejny.
Dobra, spoko. Gdzie tak dokładnie? Tam, gdzie jest łowczyni?
W środku jest. W samym środku jest.
Aha, spoko, to już kojarzę.
Naokoło.
Powiedz, że mnie nie widziałaś. Łowczyni.
Ale specjalnie jeszcze popsułem. Idzie do mnie.
Dobra, spoko. Widzicie?
No.
Okej, to ja szybko ściągam.
A, dostałem z topora. Kurwa, dostałem mnie. <laughs> O nie, utrudnione szamotanie jest.
Tam próbuj, próbuj.
W twoją stronę idzie, uważaj.
Ja leczę.
Dobra. Jeden gościu może uda się.
No co ty robisz? Dawaj do końca. Chciała uciec, wiesz?
No. Czekaj. Ale plus jest taki, że nie kampi.
No. Idzie tam ktoś po ciebie?
No, jest koło mnie.
Okej.
Ale poszła w waszą stronę tak mniej więcej.
Dobra. <laughs> Ej, była przy nas, się wróciła, nie?
No.
Dobra.
Dziwne.
Za 5 sekund będziemy mieli skończonego gena.
Okej.
Szybko do wyjścia. Jedno wyjście tu, drugie jest tam. Szybko biegnę na tamto. O ile się uda.
Ona jest koło nas gdzieś.
Goni kogoś z was, czy nie za bardzo?
Nie.
Dobra. Ale wiesz co, jest z jednej strony spoko, bo nie ma efektu narażony. Czyli po jednym razie jak cię uderzy, to nie zginiesz. To jest plus. Bo pamiętasz, jak wtedy graliśmy taki mecz, nie?
<clears throat> No, było.
Że jak było otwarcie bram, to miał efekt narażony i po jednym hit...
Ja niszczę totem jeszcze.
Dobra, dobra, spoko, uciekniemy, fajnie.
No i git.
Dobra, to zniszcz i spadamy.
No.
Dobra, tamci sobie już poradzą.
No. Ja sobie jeszcze niszczę ten hak kolejny.
Chyba że...
Ej, ty jesteś już w wyjściu?
No, czekam. Dobra, jest koleżanka. Dobra, ty też jesteś?
<laughs> Zarwała mnie.
Haha, pudło! Pudło!
Ja pierdykam. Dobra. Jestem pierwszym, który uciekł.
<laughs> No i co? Halo?
Zrobiłem zadanie.
Dobra, spadam, nie będziemy jej przeszkadzać.
No.
Dobra, ogólnie fajny meczyk, no.
W krótkim opisie. Fajnie było. Tak. Chyba 3 generatory, albo 4 robiłem.
Także do zobaczenia, hejka.
Cześć.
Zadanie w sumie zaliczone i wbity mam 7. level, czy tam rangę.
Ja jestem w połowie 18 rangi.
Także ogólnie spoko. Hejka.
Oj.